Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Kuzoo i chciałbym Wam przedstawić serię Ja i Minecraft. Teraz jesteśmy w najniższej kondygnacji domu. Tam jest zejście do kopalni. Tu mamy ścianę z ognia, dokładnie z lawy. Tu jest ściana z wody. Zapraszam wyżej. Tu w tej chwili znajduje się magazyn. Będzie przerobiony, ale to w późniejszym terminie. Moja jadalnia, psiak, wyjście przed dom, kominek. Kominek na razie nie pali się w nim, ale następnym razem mam nadzieję, że będzie ogień. Półki z książkami, chmury, które przeszkadzają. Po prostu mój dom jest za wysoko postawiony i chmury zasłaniają większość widoku. Zapraszam na zewnątrz. Mój taras z fontanną. Widok na okolice. Rozejrzymy się następnym razem. Teraz zapraszam na pięterko. O, jak widzimy, znowu nam chmura zasłania wszystko. Wyjdźmy z niej. O, tu jest ten taki drewniany tarasik, łóżko, lampka, znowu półki z książkami. I tu mamy kolejny taras z fotelami i stołami. Tam jest podwórko. Zobaczymy je za chwilkę. Wyjdźmy z tych chmur. Teraz udamy się przed dom. Pokażę, jak wszystko wygląda z zewnątrz. Jest pokryty czerwoną wełną. Mały ogródek. Wyjście na dalszy fragment mapki. Tam jeszcze nic nie ma. Tu jest moja studnia. Płot z lawy. Basen. Również podświetlony lawą. I wieża.
I świnia samobójca. W następnym odcinku pokażę więcej budowli. Zapraszam do oglądania całej serii. Subskrybujcie, piszcie, czy chcecie oglądać, czy nie. Dziękuję.